Witam tradycyjnie na naszym spotkaniu opłatkowo-świątecznym. Naturalnie w pięknej gościnie, w pięknym pałacyku i w gościnie serdecznie naszego tutaj Wiesia, bo to już jesteś Wiesiu, <laughs> u nas tak Wiesiu.
No tak, zawsze byłem, to od kilku lat nawet.
Wiesiu, tak. Mówimy o Wiesiu, spotykamy się u Wiesia, prawda? No to już wszyscy wiedzą. Dziękujemy za, za zaproszenie. No myślę, że jak zwykle będziemy się dobrze czuli i będzie, będzie miła atmosfera, tak jak zwykle jest co roku.
Ja, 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 ja dziękuję bardzo, cieszę się, że Państwo zaszczyciliście mnie swoją obecnością, bardzo mi miło z tego powodu i cieszę się, że stało się to tradycją, że możemy się co roku spotkać. Co prawda przykre to, że tak te lata szybko lecą, bo wydaje się ciągle, że to było wczoraj, a to już znowu minął rok.
Tak.
Niemniej strasznie się cieszę, że mogę Państwa, Państwa widzieć. Przykro mi, że tak mało, bo, bo jakoś zeszłym razem było więcej.
A może jeszcze dojdą.
Może jeszcze dojdą, jeszcze na pewno dojdą, dojdzie kilku absolwentów, bo wiem, że Zdzichu Sroczyński obiecał z żoną, że, że postarają się przyjść.
No właśnie, ja zaprosiłam ich.
Ja w każdym razie życzę, życzę Państwu przede wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku, w tym nowym, nowym, prawda, dwutysięcznym roku, to w ogóle, prawda, brzmi strasznie, ale mam nadzieję, że ten rok dla Państwa i dla nas wszystkich będzie rokiem szczęśliwym i że będziemy mogli się spotkać w tym samym gronie za rok.
Wiktor tak miał być. No dziękujemy, że to się stała tradycja.
A co z góry zapraszam. Dziękuję.
Duże nie.
Przepiękny ten strój, przepiękny. To jest, co to jest, sukienka, czy to jest spódniczka? Sukienka.
I jeszcze raz pieniędzy. Żeby tu się jeszcze nie
Ta szkoła to był bez. Naprawdę. Ja na matematykę.
Kto nie składa życzeń, to ten się może Wam przede wszystkim tego, żebyśmy wszyscy przez jeszcze wiele, wiele lat spotykali się razem w tej atmosferze jeszcze milszej, żebyśmy spotykali po prostu z ludźmi, którzy po prostu chcą się ze sobą spotkać. Dziękuję wam Państwu za to, żeście przyszli i życzę szczęśliwego nowego roku.
To jeszcze się ze mną połamałaś, życzenia ze mną wymieniłaś, a buzi to kto mi da? No właśnie. No właśnie. Mam przerwaną.
To było specjalnie.
No pewnie. No to było specjalnie.
No chodź, się wygłupiam. To jest moje dziecko.
Ja ci teraz życzę.
No właśnie.
Ty mi życzysz?
Zdrowia i szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, żeby nigdy nie chorowała.
O dziecko, nawzajem, proszę. Też ci życzę zdrowia, żebyś była najzdrowsza i żebyś karierę zrobiła.
Ej, większe. Masz, masz.
I żebyś... Sobie może wśród nocnej ciszy wybrałam taką najbardziej popularną. Myślę, że do pierwszej zwrotki dobrniemy.
Do pierwszej.
Do końca pierwszej.
Ja zacznę od tej drugiej.
Ale piosenka jest, jest piękna, rzeczywiście. Jeszcze pani z banku gratulowała.
Za głośno trochę, nie?
Kiedy ciemność zakryje.
No i tak sobie właśnie tak dosłownie przypomniałam w tej sekundzie, jak, jak ta... Przepraszam, to pani co tu szuka? Jak ta piosenka leciała. No i chciałabym za to bardzo pani serdecznie podziękować i przy wszystkich wręczyć płytę, której w większości przyczynił się, ja to podkreślę, bo to mówiłam w zeszłym roku, Wiesiu, który, który sponsorował w trzech czwartych, tu jest, prawda, firma Liberty, dzięki której odbyłam pierwszą w życiu, mam nadzieję, że nie ostatnią podróż do Nowego Jorku.
Tak jest, tak.
I jeszcze raz powiem, ta płyta nagrana jest z muzykami amerykańskimi, nie byle jakimi, ponieważ pianista grał czternaście lat z Sonny Rollinsem, zresztą niedawno go widziałam na Beton Jazz. Świętej pamięci znakomitej wokalistce Elli Fitzgerald, Ballads for Ella. I chciałabym ją po prostu uroczyście teraz pani wręczyć.
O, dziękuję, prawda?
Na niej są również podziękowania dla pani, bo w zasadzie tak nawiasem mówiąc, to pamiętam pierwszej technikum lekcję, taką się nie przyznałam, że ja śpiewam. Kolega mnie zakapował z podstawówki i ja mu powiedziałam, jak się odezwiesz, to masz zęby na przerwie oczywiście. A pani stała, tego nie zapomnę, mówi, tu jest jeszcze jedna dziewczyna, która śpiewa, ale się nie chce przyznać. I ja w tym momencie siedziałam tak cicho i pani mnie wyłowiła, pamiętam. Ja nie wiem, czy pani to pamięta.
No dobrze, przynajmniej wyszłaś na ludzi, dziękuję.
Nie wiem, czy na ludzi.
Wtedy wyłowiła też, to może ja bym dzisiaj śpiewał, no.
Ja się wyłowiłam, do teatru byłeś, w teatrze występowałeś chwileczkę.
No tak, no.
No ale jakoś nie poszłeś na artystyczną karierę.
Ale jaja. Nie, ale to, słuchajcie, mogło się wszystko zdarzyć, tak, że to był pewny tylko przypadek, że nie, że, że nie tą drogą. Ale muszę wam powiedzieć, właściwie może nie biznesmenem, ale dlaczego znalazłem się w Polsce z powrotem? Jak wszyscy wiedzą, to ja wyjechałem w osiemdziesiątym pierwszym roku za granicę, no i tam sobie siedziałem, było mi dobrze i wszystko było ładnie, pięknie.
Nie.
Słuchajcie, pewnego razu przyszedł do mnie taki człowiek z Polski, przyjechał i mówi, wiesz, słuchaj, mam kolegę, który potrzebuje kupić sto magnetowidów. A ja wtedy miałem sklepy z, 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 z elektroniką w Wiedniu, no i całkiem przyzwoicie mi szło, ale on mówi, ale w Polsce, to był osiemdziesiąty ósmy rok, mówi, to oni potrzebują takie tanie magnetowidy. Ja mówię, ja tanimi magnetowidami nie handluję, ja mam tylko drogie, Grundigi, jakieś Panasoniki, Sony. Mówi, nie, to muszą być najtańsze. Ja mówię, no dobrze, no zobaczę. No i słuchajcie, on wyszedł, otworzyły się drzwi, wchodzi facet, którego pierwszy raz w życiu widziałem i mówi do mnie, dzień dobry, proszę pana, ja mam takie magnetowidy, yy, Funai się nazywają, kosztują tam coś, nie wiem, trzysta marek czy coś. Ja wie pan co, ja nie potrzebuję, ale zaraz, zaraz, kolega mi mówił, że on potrzebuje sto takich magnetowidów. To wie pan co, niech pan da setkę. No i wziąłem sto tych magnetowidów. Dzwonię do tego kolegi, mówię, słuchaj, mam dla ciebie te sto magnetowidów. A on mówi, nie wiesz, my się już rozmyślili.
No i słuchajcie, ja zostałem z tymi magnetowidami, których nikt nie znał, nikt nie słyszał nigdy o tej marce i w, w Austrii tego w ogóle nikt nie chciał kupić. No i przyjechałem do Polski, no i tak wszedłem do takiego pierwszego sklepu, który był akurat, znaczy to był jedyny sklep, nie pierwszy, a jedyny, w Roździeniu, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, był taki pierwszy sklep i tam był taki sklep z elektroniką.
No tak, duży.
To był osiemdziesiąty ósmy rok i to był pierwszy sklep taki ze składu celnego. No i wchodzę, już tam kręcę się po tym sklepie, patrzę, tłumy ludzi, wyrywają sobie ten sprzęt Gold Stara, jakieś tam noszą pod pachami. To... Podchodzę do takiego Turka, mówię do niego, przepraszam pana, patrzę, mówi po polsku. Ja mówię, Turek jakiś, no. No ale mówię, no i mówię, mówię, proszę pana, wie pan co, ja bym miał takie magnetowidy, może pan to kupił. On mówi, jakie? Funę. Nie, to my nie znamy takich magnetowidów. Ja mówię, no ale wiecie, wie pan, no może pan to wziął, to tanio. To wie pan co, to niech pan to do nas przywiezie, niech pan to postawi. Jak pan to, jak my to sprzedamy, to my panu zapłacimy, a pan nam jeszcze za to zapłaci prowizję dużą. Cholera jasna, słuchajcie, nie było wyjścia, no. Nie było wyjścia. Mówię, no muszę to zrobić, nie było. Ja mówię, a pan, czy pan mi może powiedzieć, jak się pan nazywa? Mówi, żebym ja wiedział, z kim ja rozmawiam. Jacek Machański. Turek. No nie. Ale on tak wyglądał, ja go znałem kiedyś, dwadzieścia lat wcześniej. Ja mówię, Jacek, to ty? Ja to ja jestem Wiesiek. A myśmy mieszkali w Bytomiu, jesteś, ja go nie poznałem.
No proszę.
On był wtedy w dobrobycie. Słuchajcie, i tak się zaczęła właściwie moja przygoda. Rzeczywiście sprzedałem im te sto magnetowidów. Oni po tych stu magnetowidach stwierdzili, że one poszły im praktycznie w ciągu dwóch, trzech dni i tak potem poszedł jeden mały samochód, duży samochód, jeszcze większy samochód. No i tak minęły, i tak właściwie zaczęły te tiry jeden za drugim. Tu obecny Zdzichu Sroczyński, który był pierwszym dyrektorem firmy Liberty, prawda, stoi tak cichutko, skromnie z tyłu, ale z nim razem zaczynaliśmy właściwie firmę, firmę Liberty. Taki duch Pana Boga chwali, nie, to jest niemożliwe, to jest spokojnie, jego tu nie ma.
Nie wpuszczamy rządowych
Nie, nie, jego tu nie ma, to jest tylko, to jest tylko taki atrapa. Atrapa. Witam, proszę bardzo, nie przez próg, chodź dalej.
Witam serdecznie.
Słuchajcie, proszę Państwa, żona jest tam.
Szukam żony.
Proszę Państwa, żona mówiła, że, że, że on nie przyjeżdża do Bytomia. Zobaczcie Państwo, specjalnie na tą imprezę tutaj jednak zjechał. Także jesteśmy zaszczyceni.
Bardzo mi miło. Dziękuję serdecznie.
Witam, ja też jako gospodyni. Słuchajcie, można, można kominiarza pocałować, bo jest, nie jest brudny i łapać za guzik na szczęście.
Wykąpany.
Tylko nie obrywać.
Tylko za guzik, tylko za guzik.
Obrywać.
Ale tylko
Chciałem Państwa wprowadzić w następny rok ze szczęściem, które mam w guzikach tutaj.
I nie odgryzać.
Wszyscy? No tak, tak, to wszyscy się cieszymy, że jesteśmy u Wiesia, bardzo jesteśmy mu wdzięczni. No i chcielibyśmy się jakoś zrewanżować.
No i nie trzeba się rewanżować wcale.
Trzeba się zrewanżować, bo my chcemy.
Nie trzeba.
Wiesiu, chcemy ci zrobić przyjemność.
No to...
Powiedzmy
No,
No właśnie, albo przyjemność właśnie.
no to tak.
No i przyjemność.
Razem czy osobno?
Nie wiem, bo to będzie, bo to będzie taka wielka niespodzianka. Nie wiem, jak ci się będzie podobała, ale mam wrażenie, że się będzie, jako że rękę do tego dołożył sam pan Maksymilian Papiorek.
No to się... O mój Boże, słuchaj.
O, proszę, proszę. Brawo, brawo.
Skąd pan to wziął?
Proszę pokazać nam, proszę. O, proszę, proszę. Proszę, proszę. Oj, Boże.
Nie.
Słuchajcie Państwa, to jest robota do ostatniej chwili. To jest każde piórko trzeba było robić innym kolorem. Jeszcze są ptaszki, każdy ma inny kolor, inne ptaszki. To jest niesamowite.
Piękne.
Chodź, Wiesiu, tu, chodź.
Piękne.
Chodź, coś wymyślę, nie?
No tak, no tak.
No, ale a, a Maksiu myślał tak, że ona mówi, już ja przestań, że przestań wymyślać, no ale się cieszę, że się podobało, Wiesiu.
To jest piękne, no.
Że ci się podobało i życzymy ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No ale to było jeszcze, bo to zdjęcie było z wąsami. To jeszcze wąsa możesz mieć.
Słuchajcie, tu przynajmniej byłem piękny i młody.
Ale to jest dobra pamiątka, jak pan miał pan kiedyś wąs, znowu pan go będzie miał.
Ale wąsa może mieć jeszcze raz w tej chwili.
No może mieć, oczywiście.
Tu od razu widać, że byłem dwadzieścia lat młodszy.
No piękne, każdy ten, tutaj to, te siwełki, to wszystko, te ptaszki.
Nie, to jest piękny obraz.
To przecież każde jedno.
Może służy jako sztalugi.
Niesamowite.
Dobrze trzymasz.
Nie, nie chcę.
Słuchajcie, to jest dzieło sztuki. Nie mogę ciut mniejsze. To jest
Schowałeś się pod, pod drzewkiem.
No właśnie.
Doskonałe.